Lepiej późno niż wcale. Wreszcie jesteśmy jako Magiel Towarzyski i ja jako ja i możemy licytować jak najwięcej pieniędzy na chore dzieciaki, na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I teraz tak, to jest trzy w jednym. To jest rzecz niewiarygodna i warta naprawdę ogromnych pieniędzy. A więc dzień na planie Magla Towarzyskiego. Cały dzień w moim cudownym, zaszczytnym towarzystwie. Mało tego, zdjęcie w tym fotelu, w którym siedział Jerzy Owsiak i w tym studiu, w którym siedział parę miesięcy temu Jerzy Owsiak. Obiecuję. I wisienka na torcie. Moja książka z osobistą, personalną, napisaną w obecności osoby, która wylicytuje, dedykacją. Trzy w jednym. Kto wam da tyle, co wam da Magiel Towarzyski? A więc licytujcie. Warto. Tu jest cudownie, tu jest fantastycznie, tu jest fotel, w którym siedział Owsiak i tu jest książka, którą napisałam ja. Do roboty.